Cześć kochani, chciałabym zaprosić Was do udziału w naszym nowym projekcie, to jest Wakacyjna Szkoła Kosmetologii Estetycznej. Pokrótce opowiem Wam, czym jest Wakacyjna Szkoła Kosmetologii Estetycznej. To są 3 dni intensywnej pracy z naszymi trenerami i ekspertami, również, no nieskromnie powiem, że ze mną. Wakacyjna szkoła i tematyka, którą będziemy tam poruszać, nastawiona jest na część teoretyczną, ale również na bogaty bagaż praktyczny. Podczas tych 3 dni wykonamy, omówimy mezoterapię frakcyjną w protokołach podstawowych i w protokołach zaawansowanych z użyciem eksfoliatorów chemicznych. Omówimy eksfoliatory chemiczne, omówimy również mezoterapię igłową, to jest technikę na twarz, technikę mikrodepozytu i technikę linijną wsteczną. Wykonamy, omówimy redermalizację kwasem bursztynowym i kwasem hialuronowym. Również będą poruszane aspekty związane z lipolizą iniekcyjną w obszarze twarzy i ciała. Oraz trzeci dzień będzie nastawiony na bardzo dużą dawkę wiedzy teoretycznej i praktycznej. I trzeciego dnia omówimy sobie spersonalizowane moje własne terapie dedykowane dla skór szczególnych, dla skór wrażliwych. Omówimy terapie dedykowane dla skór trądzikowych i omówimy terapie depigmentujące. Wakacyjna szkoła odbywa się w dwóch naszych centrach szkoleniowych, to jest Warszawa i Świecie. Szkolenie w Świeciu odbędzie się bezpośrednio pod moim patronatem i zaplanowane zostało na sierpień, to jest 17, 18 i 19 sierpień, poniedziałek, wtorek, środa. Serdecznie Was zapraszam. Obiecuję, że wyjdziecie stąd zadowolone, uśmiechnięte i zmęczone. I kolejny termin to jest Warszawa. W Warszawie również wakacyjna szkoła odbywać się będzie w sierpniu w terminie 24, 25, 26 sierpień. Zastanawiacie się, czy warto? Moim zdaniem tak. Spotkajmy się na wakacyjnej szkole kosmetologii estetycznej i zostańmy wspólnie liderem naszej branży. Pozdrawiam Was serdecznie.